Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj ugotujemy przepyszny krem z borowików. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego gotowania tej pysznej zupy. Przygotujemy dzisiaj bardzo smaczny krem z borowików. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Pół kilo borowików należy pokroić. Do garnka przekładamy odrobinę masła, do tego dodajemy cebulę pokrojoną w kosteczkę, podsmażamy. Doprawiamy cebulę solą. Następnie dokładamy pokrojone borowiki. Do borowików i cebuli dodajemy jeszcze masło. Doprawiamy solą i mieszamy. Następnie grzybki podsmażamy. Do podsmażonych grzybków dodajemy jedną marchewkę i pietruszkę. Dokładnie mieszamy. Dodajemy również ziemniaki pokrojone w kostkę. Wlewamy bulion. Gotujemy jakieś dwadzieścia minut, aby warzywa dobrze zmiękły. dwadzieścia trzydzieści minut i zupka jest gotowa. Tutaj wszystkie warzywa są mięciutkie. Teraz dodamy serek. Jest to serek topiony gouda. Proszę. I mieszamy. Gaz zmniejszamy na najmniejszy. Mieszamy, aż serek się rozpuści. Na sam koniec zupę doprawiamy solą i pieprzem. Odrobinkę należy spróbować i doprawić. Zupa jest bardzo aromatyczna. Z borowików jest przepyszna. Jest całkiem inny smak niż gdybyśmy przygotowywali spod grzybków. Zupę zagotowujemy, ściągamy z gazu, następnie blendujemy. Krem z borowików gotowy. Zupa z borowików jest przepyszną zupą. Jedna z pyszniejszych, zaraz po tej serowej. Jest cudowna. Borowiki dają specyficzny smak. Dużo smaczniejsza jest niż spod grzybków. Bynajmniej mi bardzo smakuje. Już próbujemy. Mm. Pycha. Cudo. Zupka jest przepyszna. Ona jest gęsta, syta. Myślę, że następnym razem ominę ziemniaczki. Ta zupa będzie troszkę rzadsza, równie smaczna i pożywna. Do tego jeszcze polecam Państwu grzanki. Mimo że ta zupa jest gęsta, można grzaneczki śmiało dodać. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.